Tlen. Pierwiastek niezbędny dla naszego istnienia. Bezcenny, ratujący życie lek w trakcie pandemii COVID-19. Tylko w jednym polskim szpitalu zużywano wówczas nawet 3 tony tlenu dziennie. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie Karol Olszewski, jeden z najwybitniejszych chemików w historii.
Pracę Olszewskiego cechowała duża dokładność i dbałość o szczegóły.
Był sześciokrotnie nominowany do Nagrody Nobla.
To był jeden z najwybitniejszych chemików i specjalistów w zakresie skraplania gazów.
Mrożenie żywności, mrożenie organów, osiąganie nadprzewodzących materiałów. To wszystko nie byłoby możliwe bez kroplenia gazów zrealizowanych przez Olszewskiego i Wróblewskiego 140 lat temu.
Karol Olszewski urodził się w małej miejscowości w Broniszowie, gdzie jego ojciec był zarządcą majątku. W czasie rabacji galicyjskiej.
Podczas rabacji chłopi napadli na dwór, w którym mieszkali Olszewscy. Niespełnaroczny Karol cudem uszedł z życiem. Mniej szczęścia miał jego ojciec. Został zamordowany. Rodzinna tragedia nie wpłynęła negatywnie na edukację Karola. Ukończył gimnazjum w Tarnowie, a w 1866 roku rozpoczął studia chemiczne na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Profesor Czyrniański zauważył, że zainteresowanie Olszewskiego chemią jest dużo głębsze niż innych studentów, w związku z tym zaproponował mu pracę demonstratora. Wtedy wykonywał pierwsze prace związane ze skraplaniem gazów. Wtedy nabył pierwszych umiejętności. Może wtedy też to jego zainteresowanie tematyką skraplania gazów się narodziło.
Olszewskiego zafascynowały wówczas doświadczenia Faradaya, w szczególności otrzymywanie niskich temperatur. Zajmował się również analizą chemiczną wód, toksykologią i elektrochemią. Przełomowy w jego życiu miał się okazać styczeń 1883 roku. Nawiązał wtedy współpracę z profesorem fizyki Zygmuntem Wróblewskim. Razem doszli do wniosku, że mogą zrobić to, co nie udało się dotąd nikomu na świecie – skroplić któryś z tak zwanych trwałych gazów.
Wykorzystali do tego przyrząd przywieziony z Paryża przez Wróblewskiego, ale dokonali w nim kilku niewielkich, aczkolwiek z punktu widzenia nauki kluczowych usprawnień. Kapilara, która w oryginalnym przyrządzie była prosta, została zastąpiona po pierwsze grubszą kapilarą, a po drugie została ona zagięta. Pozwalało to wprowadzić więcej gazu do tego przyrządu i mieć większą ilość materiału, który będzie skraplany. Ta zagięta kapilara została wprowadzona do naczynia, w którym można było obniżyć ciśnienie. W tej kapilarze umieszczonej w kąpieli z wrzącego etylenu można było zaobserwować skroploną ciecz. Co to znaczyło, że zaobserwowali skroploną ciecz? To znaczy, że zaobserwowali menisk cieczy, czyli wyraźną granicę pomiędzy fazą ciekłą a fazą gazową. I taka obserwacja została wykonana po raz pierwszy w dziejach nauki. W ciągu kilkunastu dni w kwietniu 1883 roku w Krakowie profesorowie Karol Olszewski i Zygmunt Wróblewski skroplili trzy gazy: tlen, azot oraz tlenek węgla, które należały do gazów trwałych, czyli tych, które uznawane były w nauce za takie, których nie da się przeprowadzić w stan ciekły. Był to przełom w nauce.
Skomplikowany problem, który było skroplenie gazów znajdujących się w powietrzu, Olszewski z Wróblewskim podzielili na kilka mniejszych problemów.
Genialność odkrycia Olszewskiego polegała na jego prostocie. W czasach jemu współczesnych można było obniżyć temperaturę o co najwyżej kilkadziesiąt stopni. On postanowił wykorzystać kaskadę tego typu procesów, obniżając temperaturę o kolejnych kilkadziesiąt, kilkadziesiąt stopni, dzięki czemu mógł uzyskać temperatury pozwalające na skroplenie stałych gazów, takich jak tlen czy azot.
Dzięki metodzie kaskadowej Olszewski z Wróblewskim uzyskali nieosiągalne dotąd temperatury rzędu minus 200 stopni Celsjusza. Wkrótce Olszewskiemu udało się też zaobserwować mgłę w procesie skraplania wodoru, co wiąże się z obniżeniem temperatury do około minus 250 stopni.
Skroplenie gazów, składników powietrza miało kolosalne znaczenie dla rozwoju nauki, przemysłu i naszego codziennego życia. Wszyscy pamiętamy niedawną sytuację pandemiczną. Wiele mówiło się też w telewizji na temat tlenu, brakowało tlenu w szpitalach. Otóż mało kto zdaje sobie sprawę, że ten tlen jest otrzymywany przez frakcjonowaną destylację powietrza, że przechowujemy go w butlach właśnie w stanie ciekłym. To bardzo istotne, dlatego że ogromne objętości tlenu, które są potrzebne, możemy, przeprowadzając go do stanu ciekłego, wszystko skompresować do stosunkowo małych objętości.
Właśnie dzięki temu, że możemy gazy skraplać, możemy w bardzo łatwy sposób przewozić je na dalekie odległości. To nie tylko transport samochodowy, ale również i transport morski. Otrzymywanie niskich temperatur ma kolosalne znaczenie dla badania materiałów biologicznych. Komórki biologiczne nie tracą swych właściwości, jeżeli są zamrożone w niskiej temperaturze. Wobec tego mamy całe banki komórek jajowych, plemników. Mamy całe banki różnego rodzaju komórek, które wykorzystywane są następnie w badaniach. Kiedy chcemy wykonać odpowiednie badania, z banku pobierany jest dany szczep i po prostu rozmrażany. Okazuje się, że mrożenie nie wpływa zupełnie na właściwości tego materiału.
Mrożenie materiału biologicznego, możliwe dzięki odkryciu Olszewskiego, stworzyło warunki do rozwoju transplantologii. To właśnie ciekły azot wykorzystuje się bowiem do chłodzenia ludzkich organów podczas transportu i transplantacji. Ciekłe gazy są również niezbędne do obrazowania metodą rezonansu magnetycznego, w którym detektory chłodzone są helem. Gaz ten w stanie ciekłym osiąga ekstremalnie niskie temperatury, bliskie zera bezwzględnego.
Mało kto zdaje sobie z tego sprawę, że są reakcje chemiczne, dzięki którym żyjemy na Ziemi, a czasami o nich w ogóle nigdy nie słyszeliśmy. Należy do nich na przykład synteza amoniaku. Azot łączymy z wodorem, następnie służy nam to do tego, żeby robić nawozy sztuczne. Ocenia się, że mniej więcej 40% populacji na Ziemi żyje dzięki tej reakcji. Otóż azot, który jest potrzebny do tego, żeby tworzyć amoniak, właśnie otrzymujemy poprzez skroplenie powietrza.
To jednak nie jedyne zastosowanie skroplonych gazów i związanych z nimi niskich temperatur. Z reakcji odkrytych przez Olszewskiego korzystamy na co dzień. Dzięki nim możemy dłużej przechowywać żywność, stosować gaz sprężony w butlach, rozwijać idee samochodów wodorowych, które nie emitują żadnych spalin, a nawet wykorzystując zjawisko nadprzewodnictwa, podróżować pociągami osiągającymi prędkość powyżej 500 km na godzinę.
Bardzo szybko, bo już w początkach 1884 roku profesor Karol Olszewski zaczął budować własne laboratorium kriogeniczne, własne laboratorium do skraplania i do badania własności ciekłych gazów.
Był bardzo uzdolniony, jeśli chodzi o konstruowanie przyrządów. Niekoniecznie był autorem nowatorskich koncepcji, ale potrafił istniejące przyrządy przekształcić do takiej formy, która była bardzo zgrabna, a przede wszystkim bardzo wydajna.
Olszewski ze swoimi współpracownikami osiągnęli taką doskonałość w budowie urządzeń kriogenicznych, że dostawali zamówienia z wielu laboratoriów na całym świecie. Z tych urządzeń korzystały renomowane laboratoria naukowców z Europy Zachodniej czy nawet ze Stanów Zjednoczonych. Osiągnięcia Olszewskiego były rozpoznane w świecie nauki. Nawet przyszli nobliści przysyłali różnego rodzaju próbki Olszewskiemu do przebadania ich właściwości w niskich temperaturach.
Olszewski był nominowany do Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki i chemii, choć niewątpliwie na nią zasługiwał, niestety jej nie otrzymał. Nie zaprzestał jednak badań nad skraplaniem gazów, choć często wiązało się to z dużym niebezpieczeństwem.
To były gazy, które były gazami palnymi, eksplozywnymi. Ich mieszanki tworzyły mieszanki wybuchowe. Trzeba było dużej uważności, żeby nie doszło do żadnych eksplozji. Jedna z takich eksplozji miała miejsce. Profesor Olszewski sam pisze, że dobrze, że byłem grubo ubrany, bo nie musiałem się zbyt długo kurować.
Profesor Karol Olszewski był człowiekiem o szerokich zainteresowaniach. Wychwytywał też różnego rodzaju nowości naukowe. I tak się też stało w styczniu 1896 roku, kiedy 5 stycznia w wiedeńskim dzienniku Die Presse ukazała się notatka o całkowicie niesamowitym odkryciu, jakiego dokonał niemiecki fizyk Röntgen. Olszewski, przeczytawszy cały opis Röntgena, doszedł do wniosku, że te wszystkie komponenty posiada. W związku z tym w swoim laboratorium zmontował taki zestaw i zaczął eksperymentować. Próbował na wzór Röntgena wykonać zdjęcie kasetki drewnianej z odważnikami, któremu tak dość kiepsko wyszło, ale zaraz potem wykonał już dobrej jakości zdjęcia i za pierwsze takie zdjęcie polskie radiologiczne jest przyjmowany obraz jaszczurki wykonanej z brązu. To był przycisk do papieru, który profesor sobie dokumenty na biurku przykładał.
Na początku lutego 1896 roku zgłosił się do Olszewskiego profesor Obaliński, to taki bardzo znany chirurg, który zaproponował wykonanie badania radiologicznego dla potrzeb klinicznych. Mianowicie miał pacjenta z urazem łokcia, z dużym obrzękiem i chciał się dowiedzieć, czy byłoby możliwe różnicowanie, czy tam w tym stawie łokciowym jest złamanie, czy jest zwichnięcie. Wykonanie zdjęcia rentgenowskiego, które wykonał Olszewski ze Streicherem, sprawę rozwiązało i to był naprawdę niesamowity przełom wtedy.
Olszewski umiera w marcu 1915 roku. Nadal uznawany jest za jeden z najwybitniejszych umysłów w historii.
Profesor Karol Olszewski działał na przełomie XIX i XX wieku, kiedy na Uniwersytecie Jagiellońskim nie było jeszcze Wydziału Chemii. Dzisiaj jednak czujemy się spadkobiercami jego dokonań, dlatego staramy się pamiętać o tym, co profesor pozostawił. Przy wejściu do budynku Wydziału Chemii możemy zobaczyć pomnik Karola Olszewskiego, który zaprasza do zgłębiania tajników chemii, zaprasza wszystkich do studiowania tej niezwykłej dyscypliny.